Dzień dobry. Patrzcie, piękne jezioro. Przepiękne jezioro. Ogromne. Piękna, czysta woda. Patrzcie, jak czysta. Woda tu jest przepiękna. I patrzcie. Z plaży od razu wychodzimy do naszego kampera. I co? Dużym kamperem da się podjechać w fajne miejsca. Nawet jak ktoś ma mniejszego, to i tak nie wjedzie bliżej niż my. Patrzcie. Stoimy przy samym wejściu do wody. Zejściu do wody. O. No. I co? Da się. Da się wjechać.
Spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sorta hoping that you'd stay. That the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Ever thought of calling?
Patrzcie, leje się woda. O, czekajcie, wyłączę to. Leje się woda. Tankuję. Ale patrzcie skąd. Tu, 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 tu. Idzie tym wężem. Wężem, wężem, wężem.
Co tu macie fajnego?
Połączenie węży. Wąż, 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 wąż. Baniak. Wąż. Wąż. Stacja. trzysta tego. I patrzcie. Wypadła i muza wstała. Dobrze, mam filtr antypiaskowy.
Czyli potwierdza się samowystarczalność. Węża mam dwieście metrów. Ostatnio się zorientowałem, że przedłuża sześćdziesiąt, ale mam wiaderko z prądem, więc jest ok. No i tam stoimy, więc ładnie. I co wy na to? Jednak całkowicie samowystarczalny KampErOS. Bajerancko.